Są w tym programie, w Dzień Dobry T V N, takie tematy, w których czasami facet zastanawia się jako prowadzący, czy powinien uczestniczyć. I czasami my jako koledzy współprowadzący pań mamy takie pytania i, i wątpliwości. I w tym przypadku moja wątpliwość szybko została rozwiana, bo panie powiedziały mi, właśnie powinieneś brać udział w tej rozmowie, żeby zrozumieć, co my przeżywamy, z jakimi dolegliwościami mamy do czynienia. Więc zapraszam teraz wszystkich facetów, żeby usiedli przed telewizorami i także wsłuchali się w to, co panie mają nam do powiedzenia.
Możecie też zadawać pytania, panowie.
Dobrze?
No bo na przykład, o co ty byś zapytał, jak ja bym ci powiedziała, że mam P M S?
Y, już wiem, <laughs> już wiem, ale o P M S, czyli o zespole napięcia przedmiesiączkowego, będziemy rozmawiać z panią doktor Kariną Barszczewską, specjalistką ginekologii i położnictwa i autorką książki, którą za chwilę państwu pokażemy. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry Państwu.
Jak facet powinien się zachowywać, albo inaczej, jak facet powinien rozpoznać, że kobieta ma do czynienia z zespołem, nie wiem, czy to jest dobre sformułowanie, czy u kobiety występuje zespół napięcia przedmiesiączkowego? Wycofać się, schować, zamknąć drzwi?
<laughs> Dobre pytanie. Może najpierw wyjaśnimy, czym jest zespół napięcia przedmiesiączkowego. Jest to zespół objawów, który pojawia się w drugiej fazie cyklu, czyli w fazie lutealnej, przed miesiączką. Te objawy pojawiają się na około siedem dni przed okresem, z takim nasileniem na dwa dni przed miesiączką. I są to objawy takie jak zwiększenie masy ciała, zmiana apetytu, zaparcia, bóle brzucha, bóle głowy, bóle pleców, ale też te objawy psychologiczne, tak? Czyli zmiana tutaj takiej labilności, labi-, właśnie labilność emocjonalna, stany lękowe czy depresyjne.
Czy wszystkie te objawy pojawiają się u kobiet jednocześnie? Czy wszystkie pojawiają się u kobiet, które dotyka zespół napięcia przedmiesiączkowego?
Może być to jeden czy dwa objawy z różnym nasileniem, bo jeżeli popatrzymy na statystyki, to czterdzieści osiem procent kobiet na świecie doświadcza objawów związanych z P M S-em, przy czym osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent z nich podaje, że są to objawy łagodne bądź umiarkowane, natomiast trzy do czterech procent kobiet na świecie doświadcza ciężkich objawów związanych z zespołem napięcia przedmiesiączkowego, który określamy jako dysforyczny zespół napięcia przedmiesiączkowego.
No właśnie.
I jak on się wtedy objawia? Co te kobiety czują?
Przede wszystkim są tutaj objawy te psychologiczne, tak, czyli stany depresyjne, zaburzenia lękowe, labilność emocjonalna, która uniemożliwia takiej kobiecie normalne funkcjonowanie.
Mhm. Aż tak. Dlaczego tak się dzieje z naszym ciałem?
To jest też dobre pytanie, ponieważ my nie do końca znamy odpowiedź, w jaki sposób tutaj ten zespół napięcia przedmiesiączkowego powstaje. Większość prac naukowych podaje, że jest to przyczyna hormonalna związana z neuroprzekaźnikami, ta część estrogenowa i serotoninowa.
Mhm.
Najczęściej mówi się, że ma to związek ze spadkiem stężenia serotoniny i większą wrażliwością na progesteron.
A czy kobiety, które stosują antykoncepcję, y, mogą mm, złagodzić te objawy nieprzyjemne?
To jest jedna z form tutaj pomocy takim kobietom, leczenia, tak, ta część farmakologiczna, więc antykoncepcja na pewno łagodzi objawy P M S u, przy czym tutaj najczęstszy schemat, który jest polecany w publikacjach, to jest schemat dwadzieścia cztery plus cztery, czyli nie taki standardowy jak dwadzieścia jeden plus zero, czyli przez dwadzieścia jeden dni bierzemy leki, a, przy, a się, przez siedem dni nie i pojawia się wtedy krwawienie z odstawienia, tylko tutaj przez dwadzieścia cztery dni bie-, bierzemy leki z hormonem i przez cztery dni nie.
Czyli?
Pani doktor, na, na, zatytułowała pani swoją książkę Bez wstydu o zdrowiu intymnym i seksualności kobiet. To jest ta książka. I ten tytuł mnie y, frapuje. Czy to oznacza, że P M S jest powodem do wstydu dla kobiet, albo kobiety wstydzą się o tym mówić?
Raczej to, z czym zderzają się kobiety, bo niestety
Z brakiem zrozumienia?
medycyna była zdominowana przez mężczyzn. To, co pokazuje historia medycyny, tak? I to był męski punkt widzenia, męskie stereotypy, postrzeganie kobiecego ciała. I wiele doświadczeń, które my przeżywamy, są wpisane w kobiecą naturę, w tą fanaberię, tą labilność emocjonalną. I to też jest bardzo ciekawe, jak my uczymy swoje córki, jak my, jak sobie przypomnimy, jak byłyśmy traktowane jako dziewczynki, jako nastolatki, jako kobiety, że to przecież jest normalne, że nas boli, że miesiączka właśnie boli, że mamy te objawy w drugiej fazie cyklu. Poród też musi boleć.
Musi boleć.
I czy, my, czy ta narracja, ta, to, to jak kierujemy słowa do kobiet, nie powoduje, że one same umniejszają też tym, tym swoim doświadczeniom?
Wielokrotnie P M S czy zespół napięcia, mówiąc po polsku, jest powodem do tego, żeby, nie wiem, no, poniżyć kobietę czy wyśmiać się z niej, nie? Nawet nie wiesz, czy to ma, ale używamy, a ona ma P M S na pewno, to w ogóle nie podchodź do niej, nie wiedząc, czy, czy faktycznie jest w tym stanie.
Dokładnie.
Najlepiej obarczyć ją za ten P M S, za y, wymyśliła.
Że znowu sobie coś wymyśliła, że jest to jej fan, fanaberia.
Albo w ogóle, że jest wściekła, no bo pewnie ma.
Tak.
Tak?
I tutaj wracając do pytania pana redaktora, myślę, że to jest książka oczywiście przede wszystkim dedykowana dla kobiet, ale też dla mężczyzn, żebyście panowie lepiej zrozumieli swoje partnerki, swoje córki i swoje matki. Te histeryczki, które bardzo często doświadczają objawów, których nikt nie rozumie.
Mhm. A jak się mają zachować panowie, żeby nam pomóc?
Mm, Ja myślę, że empatyczny mężczyzna po przeczytaniu chociażby takiej książki zrozumie, co się dzieje w ciele jego kobiety, jego partnerki, tak, córki czy, e, czy, czy matki i łatwiej będzie mu em, jakby nie bagatelizować tych objawów, nie marginalizować e, zdrowia kobiecego. Takie zrozumienie myślę, że jest takim punktem, takim naj...
Wyjście.
Mhm.
Tak, absolutnie.
A co możemy my sobie z-, m, zaaplikować, żeby nam było lżej w te dni?
E, Tutaj takie podejście mm, holistyczne, czyli leczenie farmakologiczne, ale też podejście niefarmakologiczne. E, Profilaktyka, dlatego że musimy wiedzieć, co nasila na przykład zespół napięcia przedmiesiączkowego. Jest to jedzenie typu fast food, fast food, e, smażone jedzenie, cukry proste.
Mhm.
I tutaj też ten, ta patofizjologia ma znaczenie, dlatego że jeżeli zastąpimy cukry proste e, właśnie węglowodami złożonymi, e, będzie wydzielany tryptofan, który jest prekursorem serotoniny i dzięki czemu będziemy miały mniej wyrażone te objawy.
Mhm.
Cześć, tu Dorota i...
I Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry kropka T V N kropka P L.